Znaki ja, ju, jo. Znak ja. Znak ja to taka duża literka P z takimi dwoma różkami na górze. Nie mam też skojarzeń. Rysujemy sobie po prostu taki brzuszek i na końcu dorabiamy mu dwa rogi, z czego drugi róg jedzie w dół i kończy się dużo poniżej. Znak U. Znak U jest też taką podobną literką P. Zaczynamy od takiego haczyka, potem rysujemy taki duży brzuch. Może się komuś z rybą kojarzyć, ale mi się nie kojarzy. I potem przecinamy go właśnie od góry do dołu. Kto zapamięta jak chce. Znak Jo. Znak Jo jest dość prosty. Rysujemy poziomą taką małą kreseczkę i do niej kończymy takim zawijasem. No, jakoś też mi się nie kojarzy specjalnie z czymś konkretnym, ale jest dość proste i łatwo mi ja to zapamiętałem. Znaki Ra, Ri, Ru, Re, Ro. Znak Ra. Znak Ra to jest taka piątka właściwie. Rysujemy na początku u góry taki malutki daszek odłączony od reszty, a potem jedziemy kreskę w dół i rysujemy duży brzuch. Znak Ri. Znak Ri jest bardzo podobny do tego z katakany. Rysujemy na początku taki mały znaczek u góry, po lewej stronie, zawinięty na końcu, a na końcu potem po prawej stronie w drugą stronę przesunięty taki zawijas nie z haczykiem, ale płynnie schodzący w dół. Znak Ru. Znak Ru też kojarzy mi się z jakąś liczbą, a mianowicie trzy. Rysujemy właśnie taką trójkę z takim wielkim mm, tym środkowym czymś i na końcu zawiniętą na dole. Znak Re. Znak Re jest dość podobny do e, znaku Ne, czyli kot, ale kończy się takim czymś innym, nie zawijasem, tylko ostrą taką końcówką. Znak Ro. Znak Ro, podobnie jak znak Ru, jest taką trójką, z tym, że bez tego zawijasa na końcu, także jest jeszcze, jeszcze bardziej prosty. Znaki Ła, Ło oraz N. Znak Ła. Znak Ła jest prosty. Rysujemy najpierw z góry do dołu kreseczkę, potem coś w rodzaju N, z tym, że bez tego zawijasa na końcu, także można łatwo fajnie skojarzyć. Znak Ło.
Szalenie rzadko używany znak. Osobiście chyba dwa razy użyłem go do czegokolwiek. Rysujemy najpierw taką poziomą kreskę, potem od góry do dołu taką dziwną i łączymy takim łukiem. Bardzo nie lubię tego znaku, bo właśnie mało się go używa i jakoś ciągle go zapominam. Znak N. Znak N chyba najbardziej popularny, najbardziej potrzebny znak. Jakoś tak, nie wiem, ale bardzo często go piszę. Rysujemy właśnie, mi się on kojarzy z po prostu naszym normalnym ny, który my piszemy, od góry do dołu i taki fala. Więc jakoś jest bardzo dla mnie prosty, od razu go skojarzyłem, po prostu pisząc nasze ny. Oczywiście nie należy też zapominać o znakach ga, za, da, ba, pa i tym podobnych. Również też nie powinniśmy pominąć tych transformacji, takich jak, nie wiem, hia, nia, niu, nio. Jednak mówiłem o nich w temacie o katakanie. No a zasada jest taka sama, czyli gdy dodamy ten, ten, to zazwyczaj na przykład z k robi się ga, z sa robi się za i tak dalej. Gdy dodamy kółeczko, to na przykład z ho robi się po. Także ta zasada działa również w hiraganie, nic się nie różni kompletnie, także nie wiem, czy jest sens omawiać to osobno, po prostu pamiętajcie, że po dodaniu tentena, czyli tych dwóch kreseczek u góry, dany znak zmienia się na taki znak inny i czytamy go właśnie inaczej.